Siemaneczko. Mamy w Toruniu. Koczki już czekają do wylotu, bo jeszcze dzisiaj nie były puszczane. Nie otwierałem im rano. Gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz? Oszołomie. Jazda, jazda, jazda. Na co czekasz? Wypad, wypad. Tak jest. Już ich nie ma za wiele. Chodzą. Chodzą. Nie wiem, czy wszystkie. Pierdalają, aż miło. Afora. I śmigają. Wczoraj akcja. Wczoraj akcja się powiodła. Złapania. O! Nie na wodę. Akcja się powiodła złapania kapucynów. Wrzucę ten film. Trochę ich tu jest. Wiatr trochę jest dość mocny.
To i na, do góry się zbytnio nie wybijają. Ten znowu tu siedzi. Ale nie ma wejścia. Na noc chodzi do gołębnika. Te tu siedzą, te to praktycznie cały czas otwarte, bo rano przychodzę od razu im otwieram, żeby siedziały na... O! Latać. Myślicie o żarciu. Nie ma tak dobrze. Latają, jako tako latają. Choć wiatr jest dosyć mocny dzisiaj. Wcześniej lało, teraz pogoda jest w miarę ładna. Ale, ale jest wietrznie. Także wczorajsza akcja się powiodła. No, tak jak wymyśliłem, że na najlepszy na komentarz. Zobaczymy, jakiś, jakiś wybierzemy komentarz. Zobaczymy, coś, coś wymyślimy. Jeszcze nie wiem dokładnie co, ale te gołąbki ja ich trzymał nie będę. Ja ich trzymał nie będę. Podaruję je komuś, bo to nie moja branża. Kapucyny. Także nagram jakiś film. Na pewno na tym filmie wtedy powiem co jak. Na razie rzuciłem pomysł. Pomysł rzuciłem w tym filmie, także będziecie przy końcówce oglądać. Napiszecie w komentarzu, czy podoba wam się taki pomysł, czy nie. Ale póki co gołąbki są. W, no, a w następnych jakimś kolejnych filmach powiem, powiem właśnie, jak to będzie wyglądało wszystko. O, widzicie, jak sobie siedzą kapucynki. Warunkiem będzie to, że gołębie trzeba będzie sobie samemu odebrać. Niestety wysyłek nie ma. A tamte już tam są.
No już tak w miarę fajnie to wygląda, jak chodzą tak u góry. Także podsunąłem wam pomysł. Napiszcie w komentarzu, co jak wygląda, jak wam się to podoba. I w którymś filmie na pewno powiem. Wybiorę wtedy jakiś najlepszy komentarz, chyba że będą jakieś, będzie więcej jakichś fajnych komentarzy, to wtedy zrobimy jakieś losowanie z kilku najlepszych komentarzy. Tylko tak jak mówię, wysyłek nie ma, także gołąbki trzeba będzie sobie odebrać samemu osobiście. O, tamte już ładnie idą. To już mi się podoba. A, jastrząbek. Ale to nie jest, nie jest jastrząbek na gołębie. Ale ile ich tu? Tu jedne, drugie, trzecie, czwarte. O dobrze, niech chodzą. Niech chodzą, niech ich tam trenuje. Choć to nie jest trener gołębi, ale, ale chociaż się ładnie wybiły. Tamte jak zapieprzają. Wyszwan, Berlin. Nie wiem, czy będzie je na telefonie widać. Ale już, już jest ok. Gdzie ten jastrząbek? Odleciał. Miał tu ich jeszcze po, postraszyć. Tam są. A tamte ładnie chodzą. Tamte ładnie chodzą. A tu lesery to patrzą tylko do dołu. Nie no. Jest dobrze. Dobra, krótki taki filmik na wstępie. Także jak podoba się wasz mój pomysł na kapucyny, to pod dzisiejszym filmiem śmiało piszcie, a w kolejnym filmie powiemy szczegóły. Także pozdrawiam wszystkich oglądających i do następnego. Patrzcie, mamy godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści. Nie weszły do gołębnika. Jeden siedzi tutaj, a drugi siedzi tam na klatce. Pod wiatkę poszły.
Cwaniaki. Oczka bielutkie, oprawki czerwone. Ciekawe, komu dały nogę. Zobaczymy. Później się ściemni, to je ściągnę. No tak to ich nie złapię. Troszkę się dobrze wieczór zrobi, to je capnę. I zobaczymy. Wygląda to na parę, ale dwa to zawsze para, nie? No ale dobra, okaże się. Zobaczymy. Muszę najpierw je capnąć. Jak je capnę, to coś tam jeszcze na pewno nagram. Podkarmiłem te gołębie swoje teraz. A te twardo, nawet im tam na beczkę sypnąłem trochę jedzenia. Nie cholery. Siedzą zawzięcie. Telefon niby nagrywa dużo jaśniej, ale jest, jest szaro. A godzina jest dokładnie dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć. Kapucynki. Ja takich gołębi nie trzymam. Raczej ich trzymał nie będę. A jak je złapię, to może zrobimy jakiś konkurs i ktoś sobie je wygra. Może tak zrobimy. No ja to tam nie przepadam za kapucynami. Do ganiania się nie nadaje, tylko bardziej do ozdoby. To może zrobimy w ten sposób, że ktoś je dostanie. Korony takie mają dosyć ładne. Jedno, takie drugie. To może tak zrobimy, że ktoś je wygra. Później się dobrze ściemni, to je zgarnę. Także co wy na to, na ten pomysł? Jak wam się pomysł podoba, to napiszcie w komentarzu i coś zorganizujemy. Parę kapucynków. O, takich gołębi jeszcze u mnie nie było do wygrania. Będą pierwszy raz.
No, jakie spokojne. Widzicie, jakie ładne oczka mają? A jestem od niego dosłownie pół metra. Bielusieńkie oprawki czerwone. Sami te, te drugie. No to już gorzej widać. Ale też ma ładne oczko. Dobra, później je złapię, nie będę ich tu straszył, żeby gdzieś się nie wyrwały. Także pisać, pisać w komentarzu, czy wam się pomysł podoba. Jak się wam pomysł podoba, to ktoś te gołębie dostanie. I co oglądać? Jakoś tam oglądalność jest, chociaż słaba. No ale coś tam się dzieje zawsze. Subskrypcji też bardzo mało przybywa. Niby niektóre filmy mają bardzo dużo wyświetleń, ale subów dwa, trzy. Słabo, słabo. Dobra, ale nie o tym gadamy. Także jak ktoś jest zainteresowany i podoba wam się mój pomysł, no możecie napisać to w komentarzu. Jest dwudziesta trzecia. Jak widzicie, jak siedziały, tak siedzą. Dobra, robimy akcję. Łapanie. Mam nadzieję, że się powiedzie. Trzymajcie kciuki. Tamtego to tam nie ma problemu. Gorzej z tym. Trzymać kciuki, zobaczymy, czy się uda. Zaraz spróbujemy. Jak widzicie, mam oba w garści. Do garażu. Zaraz zobaczymy. Troszkę chude. Musiały gdzieś długo siedzieć. A zaświecę światło. I zaraz dogramy. No. Sam jest tu przed chwilą huczał. Chyba jest para. Czerwony. O, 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 o.
Tu samiczka. Tu jest samiec. Także udało się. Udało się złapać. Jest ok. Przyjemniaczki. Całkiem niezłe. No dobra, para obcych jest złapana. A na bank, na bank jest to para. Tak ja sądzę. Ale zobaczymy. Tutaj jedzenie mają, jakieś wodę mają. Nie siedzą, zobaczymy. Może akurat, może akurat coś z nich będzie. Jak będzie para, tak jak mówiłem, zrobimy jakiś konkursik. Jeszcze nie wiem jaki, ale coś wymyślimy. Może na zasadzie kto napisze najlepszy komentarz. O, coś dla odmiany. Może w ten sposób zrobimy. Kto napisze najlepszy komentarz, najciekawszy, dlaczego chciałby mieć te gołębie, to może coś takiego zrobimy. Wybiorę najciekawszy komentarz i podaruję komuś te gołębie. Mówię, to do ganiania się nie nada. Słyszycie, jak pohukuje? Na bank to jest para. Dobra.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć jestem procent pewien, że te gołębie są w parze. No pokaż się. On tak huczy. On tak huczy. O, zobaczcie, nawet jakieś mają znaczki pomalowane na ogonach. Jakimś markerem albo czymś są zaznaczone. To jest jedno. A drugie też ma, czy nie ma? No zobaczymy. Zobaczcie, drugi też ma. To widocznie była para. Może jest i para parzysta nawet. No, na sto procent. Chyba są parzyste gołębie. Tym bardziej, że są poznaczone jakoś na ogonach. To na bank coś jest na rzeczy. Dobra, zobaczymy jutro. Niech one sobie tu siedzą w garażu. Na razie ich nie wpuszczę do gołębnika na pewno. Muszą przejść tu sobie małą kwarantannę, to mają jedzenie. Niech się troszkę odkują i zobaczymy, co to będą za orły. A wyglądają całkiem zacnie. Czy to nie moja liga, ale przyjemne. Samica może ma tu niepotrzebnie te białe piórka na główce. W koronie samiec nie ma, samiec ma fajniejszą. Ale są. Takich gołębi jeszcze nie łapałem. Pierwszy raz. Dobra. Jutro coś dogram. Pozdrawiam.